Tegoroczna edycja będzie się nieco różnić od tych w poprzednich latach. W tym roku wy też coś dostaniecie. I tym oto sposobem możemy oficjalnie rozpocząć serię AdwenTech 2023 i dziś goszczę, uwaga, Kacpra Rietza.
Cześć, to ja. Wiem, że nie mogliście się wszyscy mnie doczekać. Prawda?
Jeszcze nie mamy ogarniętej całej konstrukcji, jak będą wyglądały odcinki, ale postaramy się Wam pokazać najfajniejsze i najbardziej ciekawe, wzbudzające emocje gadżety. Taką mam przynajmniej nadzieję.
To prawda. <laughs>
Kacper, wiesz w ogóle, co ty dostajesz dzisiaj?
Ja absolutnie nie mam pojęcia, co dzisiaj dostaniemy. Ten karton, jak widzicie, jest doskonale zapakowany. Nie domyślam się, co tu jest, absolutnie. On jest jak związek z kobietą. Z zewnątrz to jest piękne, ale po prostu się nie spodziewam, tak? No co ja ci mogę powiedzieć?
To jest specjalnie tak zapakowane, żebyś wiedział, że trzeba się z tym obchodzić ostrożnie. No nie rób tak, to dla ciebie jest. Tylko zadanie musisz wykonać, bo...
A tamto jest dla widzów! To czekaj, to ja kupnę to.
Kacper zdaje sobie sprawę z tego, jaki prezent dostanie, bo część rzeczy musieliśmy w jakiś sposób ustalić, bo prezent jest mega ciekawy i wyjątkowy.
A jako że mam pewne doświadczenie z podobnymi gadżetami, to właśnie Ziemniak stwierdził, że być może będę w stanie coś ciekawego wam o nim opowiedzieć.
Otóż dziś oficjalnie już teraz mogę Wam powiedzieć, że jedna drukarka 3D, o której będziemy nagrywać, jest do zdobycia w konkursie. Link do całego regulaminu i wszystkich innych rzeczy znajduje się na dole. I zadaniem Kacpra, ze względu na to, że zna się na takich sprzętach, będzie sprawdzenie, czy drukarka, która trafi do kogoś z Was, działa i czy działa prawidłowo.
A sam sprzęt, o którym wam dzisiaj opowiemy, pochodzi od firmy Bambu Lab, która jest tak naprawdę rewolucją na rynku.
Okazuje się, że dotychczas ustawienie drukarki 3D, żeby działała nam w sposób prawidłowy, graniczyło wręcz z cudem, jeżeli nie mieliśmy zajawki, a chcieliśmy coś po prostu wydrukować.
Tak naprawdę wyglądało to na tej zasadzie, że jeżeli kupowałeś drukarkę 3D, to po roku musiałeś wymienić praktycznie wszystkie części. W przypadku Bambu Lab jest troszkę inaczej, bowiem drukarka jest tak naprawdę plug and play. Rozpakowujesz ją, jest złożona, nic nie musisz robić, nic nie musisz konfigurować, ona się sama kalibruje i po prostu działa.
Dlatego też ja się zaciekawiłem drukiem i chciałem przedstawić Wam coś, co będzie fajne, ciekawe. I rzeczywiście po researchu, po konsultacjach z wieloma osobami, które drukują, same polecały mi sprawdź te drukarki. Dlatego też tą sprawdzimy, będzie dla Was, natomiast tutaj będzie w nagrodę prezent dla Ciebie, no bo AdwenTech to rozdawanie prezentów.
Pozwól, że nie będę subtelny. Drukarka, z którą mamy do czynienia, to Bambu Lab P1 Series Combo. Jest to taki odpowiednik P1P, ale w wersji P1S. Czym one się różnią, zaraz Wam opowiem, ale jest jeden ważny napis. Combo. To świadczy o zawartości AMS-u. To też Wam zaraz pokażemy.
Spokojnie, o Was też pomyślałem i tutaj też jest wersja combo. Jakby co.
Sprytny mechanizm. Tu masz folię i tu masz folię.
O kurcze! I to wszystko? Fajne.
Fajne, nie? Jakie małe.
Zobaczmy jak drugi.
Ale sztywno. Jakie to jest futurystyczne. To są jakieś szpule. Po co to jest?
To jest pod AMS.
A, czyli pod automatyczny podajnik filamentu.
No tak.
A to co jest? To jest ta tacka, na której się drukuje?
Tak, to jest teksturowany payplate, to jest absolutnie najlepszy plate, jaki możecie mieć. Dlaczego?
Bo się nie klei.
Też dlatego, że jest koloru złotego.
Nie wszystko złoto, co się świeci.
Ależ w ogóle on kłamie. Jak masz zwykły plate, wyobraź sobie, potrzymaj. I teraz przejedź sobie po nim paznokciem.
O, dobra.
Czujesz?
On ma jakby taką fakturę, która sprawia, że się nic nie lepi do tego i nic się nie uszkadza, czyli...
Znaczy nie, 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 nie. To nie jest takie proste. Filament musi się przykleić do tego na sam start. Jak drukujesz, to nie masz takiej podstawy zwykłej, prostej, nudnej tekstury. W zasadzie poczekaj, ja może mam coś ze sobą.
Nie wiem, czy wiecie, ale Kacper prywatnie bardzo dużo drukuje rzeczy 3D. Nie tylko do takich codziennych, na przykład doniczek, <laughs> którą to dzisiaj na przykład przyniósł, ale także w swojej działalności wiem, że wykorzystujesz w swojej firmie zewnętrznej, którą jest...
Którą są chałki.
I nie chodzi o te takie bułki.
Dobra, ale to przejdziemy zaraz, jakby lećmy po kolei. Popatrzcie, jak wygląda to dno. Jest płaskie, widać na nim linię filamentu. I to jest nudne, zwykłe, zwyczajne, co nie?
To się mocno kojarzy w ogóle ze standardowym drukiem 3D. Ja też przyniosę jeden wydruk, który dostałem od Disa, kiedy zaczynał swoją przygodę z drukiem 3D.
I póki ziemniaka nie ma, poczekaj, jak on jest gorący, to łatwo do niego przywiera filament. Natomiast jeżeli robi się on zimny, po prostu go wyginacie, a wydruki same odchodzą. Plus nie ma takiej zwyczajnej, nudnej tekstury, tylko jest naprawdę fajna, chropowata i dno modelu 3D wygląda naprawdę wtedy
Taki wydruk, jeżeli sobie porównamy na przykład z takim, to zobaczcie z bliska, jak bardzo są widoczne tutaj linie, jak filament został prowadzony. Linie są znacznie bardziej widoczne niż na przykład w przypadku takiej doniczki. To dodatkowo, co było powodem tego, co się tutaj stało?
zbyt wysoka wysokość warstwy. Formalnie, poza takimi zwykłymi drukarkami, są jeszcze drukarki żywiczne. Macie żywicę, ona jest nagrzewana w konkretnych punktach, przez co wychodzi wam naprawdę fajny, jakościowy model. Tutaj mamy technikę FDM i to właśnie jest ta technika warstw. I tutaj te warstwy są takie no grube dosyć. Ja zgaduję, że to był jeden z pierwszych wydruków Disa. Ja nie ukrywam, też na początku <laughs> nie wyglądały one lepiej. W którym miejscu ci przecieka dokładnie?
Zewsząd, nie wiem, sączy się. Jak raz zalałem sobie spodnie i wyglądało to dosyć komicznie, to stwierdziłem, że tę partię chcę ominąć.
Ja też jestem ekspertem od zalewania.
A co, jest w ciąży? Większą drukarkę na razie odstawmy, bo widzicie, ona jest w pełnej obudowie, więc łatwiej będzie nam ją przerzucić. Natomiast tutaj A1 Mini jest troszeczkę bardziej chybotliwa, bo te elementy są wrzucone troszeczkę luźniej. Tak więc pewnie jesteście ciekawi, co będzie można dzisiaj zdobyć i jakie elementy taka drukarka posiada. My to złożymy później.
Puścimy materiał od tyłu, poradzimy sobie.
No, wszystkie elementy sobie nagrałem, żeby wiedzieć, jak spakować później drukarkę, bo się okazuje, że tych wypełnień jest naprawdę sporo. Natomiast jak rozłożyłem resztę elementów na stole, to jest ich ogromna ilość, a mówiłeś, że to takie proste.
Po kolei mamy bed, na bed kładziemy plate. Kładąc plate w tym miejscu, on się powinien magnetycznie przyczepić. Formalnie przed użytkiem najlepiej jest wyczyścić taki plate alkoholem izopropylowym, ewentualnie wziąć delikatną gąbkę, płyn do mycia naczyń i pod ciepłą wodą umyć taki plate, żeby go całkowicie odtłuścić. A tutaj jeżeli chodzi o samą konstrukcję, mamy system AMS. Podejrzewam, że system AMS będzie stał na tym.
Do tego mamy sam spool holder, nie do końca wiem, w którym miejscu się go montuje. Mówiłem, że już pierwszy raz pracuję z tą drukarką. Tutaj widzę, że dorzucili nam jeszcze basicowe PLA.
Tutaj warto wspomnieć o tym, jakie niebezpieczeństwa niesie za sobą druk 3D. Otóż te elementy robią się bardzo gorące, bo tak naprawdę topimy wypełniacz w formie filamentu, więc warto jest nie dotykać takiej drukarki podczas pracy, bo można się oparzyć. Druga rzecz, jeżeli chodzi o filamenty, to takie PLA jest całkiem bezpieczne.
Generalnie drukowanie PLA jest jak najbardziej bezpieczne, nie ma tam szkodliwych oparów, że na przykład będziesz się źle czuł cokolwiek. A taki na przykład jest nylon zmieszany z karbonem. On wymaga bardzo dużych temperatur, trzeba go wcześniej bardzo, ale to bardzo długo wygrzewać, żeby on nie był mokry, ponieważ nylon zmieszany z karbonem jest bardzo higroskopijny. Nie można też drukować generalnie ABS-u na takiej drukarce. W przypadku drugiej drukarki, do której będziemy przechodzić później, ma ona komorę zamkniętą. Tam taki filament drukować można, ale i tak zalecałbym skorzystać z jakiegoś oczyszczacza powietrza, żeby zminimalizować ryzyko, że się po prostu podtrujecie podczas pracy z takim filamentem.
Później ich zanudzimy rodzajem filamentów, ale jeżeli uważacie, że drukarka 3D ogranicza się tylko swoim użyciem do robienia różnego rodzaju gadżetów, to Wam powiem, że jesteście w błędzie, bo w zestawie takiej A1 Mini, jeżeli zobaczymy sobie pod tym kartonikiem, to możemy zobaczyć coś, co może być bardzo ciekawą gratką. Otóż tutaj jest zestaw do stworzenia swojej własnej myszki bezprzewodowej. A tutaj widzicie wszystkie komponenty oraz ślizgacze są, ale ja to zamykam, żeby ktoś się mógł tym pobawić. Niekoniecznie ja, bo ja się jeszcze pobawię. Ja sobie odlew ręki zrobię i będę mieć rękę, myszkę w kształcie ręki. Będzie idealna.
Ale wiesz, że czysto teoretycznie to jest możliwe. Musiałbyś sobie wziąć jakiś taki odlew ala silikonowy, zeskanować to iPhone'em LiDARem, wrzucić do druku 3D. To jest do zrobienia, jak najbardziej.
Zrobiłem myszkę w kształcie swojej ręki albo w kształcie swojej stopy.
To się robi obrzydliwe.
Sam motyw składania drukarki chwilę nam zajął, ale nie na tyle, żebyśmy uznali to za bardzo skomplikowany proces, bo wszystko jest opisane ładnie w instrukcji. Wyciągnąłem ten poczwórny podajnik i teraz nie wiem, jak go wsadzić. Ja ją wyciągnąłem trochę, ja jej nie mogę wsadzić.
Pamiętasz, jak ci mówiłem taki detal, że nigdy nie pracowałem z A1 Mini?
Najważniejsze jest też to, że mamy filament, z którego możemy skorzystać, bo Bambu Lab podesłało nam także zestaw filamentów. To jest jeden z nich. PLA Basic, one są na takich szpulach. To, co jest najfajniejsze, to w jaki sposób ta szpula wchodzi. Natomiast teraz mamy wszystko podłączone do prądu. Zobaczymy, co się stanie, jak ją włączymy.
Albo polecą iskry i ktoś dostanie złom, albo...
Co?
No, żyje?
Uuu, zaczęła grać.
Ona ma dźwięki, bo ja nie ma dźwięków. Co to ma być w ogóle? Musimy wybrać język.
O.
Opowiada wam duński, dobra?
Duński. Nie!
I teraz tak, trzeba dokonać testów kalibracyjnych. Testy kalibracyjne wyglądają w taki sposób, że drukarka będzie się trząść. Chodzi o to, że na przykład jak sobie chodzisz i stukasz, albo na przykład położysz, nie wiem, telefon, na blat, albo chociażby sama drukarka będzie pracować, jej głowica będzie przemieszczać się lewo, prawo, góra, dół, sam bed będzie chodził, to ta drukarka się trzęsie. I ta drukarka musi skalibrować, żeby kompensować te trzęsienia, żeby druk nie wyszedł rozmyty, przefalowany, żeby on wyszedł po prostu ładny, estetyczny. I to jest kalibracja, którą musimy zrobić i którą trzeba zawsze robić w momencie, kiedy przenosisz drukarkę w inne miejsce.
Konfiguracja drukarki zajęła paręnaście minut. Widzieliście, że nie jest to coś bardzo skomplikowanego, wszystko dzieje się automatycznie, natomiast teraz warto alkoholem izopropylowym przetrzeć tutaj łóżeczko, na którym będą nasze wydruki. I najlepiej robić to szmatką, niekoniecznie papierem, ale to jest specjalny <laughs> papier, który nie zostawia śladów. Nie, to jest zwykły papier.
Ja mu mówię, idź po szmatkę.
Ale nie mam żadnej szmatki.
No właśnie, <laughs> nie ma żadnej szmatki. Wchodzicie do domu ziemniaka, nie? Do jego studio. Potykacie się o karty graficzne, tam komputer, tutaj lampa. A masz szmatkę? I teraz tak, w gwoli detali. Szpula filamentu, którą tutaj mamy, jest to oryginalna szpula od Bambu Lab. One są nieco droższe, ale charakteryzują się czymś naprawdę, naprawdę fajnym. Filament ma swój własny kod RFID. W związku z czym w momencie, kiedy podpinamy szpulę do drukarki, do AMS-u, to drukarka automatycznie wie, jaki filament jest zainstalowany i jakie ustawić sobie pod nią ustawienia.
Ta drukarka ma jeszcze jeden bardzo fajny feature. Otóż jest tutaj kamerka i możemy za pomocą niej podglądać nasz wydruk z aplikacji. Natomiast dobra, wydruk, w końcu coś wydrukujmy, a wiem, że są tutaj wbudowane jakieś modele.
Możemy wydrukować tak zwane benchy, czyli najbardziej podstawowy model, który prędzej czy później każdy drukarz 3D zobaczy. Możemy też przejrzeć, co jest innego dostępnego. Jest dostępny scraper, jest dostępny... Możemy też wydrukować pandę na przykład, ale zacząłbym od benchy.
A tak w skrócie, to nie jest łódeczka po prostu?
No jest, ale ta łódeczka ma dach, ta łódeczka ma komin, bridge, overhangi. To jest właśnie model, który ma tak naprawdę zademonstrować działanie drukarki takie, wiecie, pełne, pełne, pełne. Klikamy drukuj i zaraz zobaczycie, jak A1 Mini zachowuje się w praktyce.
Gra.
Ej, szczerze, prześlicznie to Benchy wyszło. I jeszcze ten filament jest o tyle fajny, że on wygląda dosłownie jak marmur.
W tym momencie 10,36 grama waży nasz wydruk i drukował się 19 minut. Podnoszę. Słychać, jak się odkleja. Ło! Możecie też zobaczyć, że tutaj jest taka mała kubka. Zrobił też taką kubkę i widzicie, że tutaj to jest ten odcinak do tego, nie?
Tak.
Ja bym sobie takie szachy wydrukował na przykład. Przez to, że nasza drukarka ruszała się, to powstał jeden mały problem w druku. Widzicie, nie jest to idealnie gładkie, tylko w pewnym momencie jest taki offset, jak to ładnie Kacper nazwał.
Mam jeszcze takie oko w miarę do defektów. Tutaj jest taki delikatny jakby włosek. To jakby był włosek. To jest tak zwany string. Generalnie ja jestem szczerze pozytywnie zaskoczony, bo to jest świeży filament. Formalnie filament przed użyciem powinno się wysuszyć, bo filament ma to do siebie, że strasznie chłonie wodę. Jak woda dostaje się do filamentu, słychać takie dosłowne strzelanie. I zawsze trzeba go suszyć i uważam, że jest to wada w przypadku tego systemu AMS. I zaraz pokażemy Wam, jak wygląda on w nieco wyższym modelu, w wyższej półce. Dlatego proponuję przesunąć sprzęt i rozłożyć kolejną drukarkę.
To jest fajne.
Widok trzech benchy idealnie ułożonych obok siebie zmienia człowieka, jak już pozna druk 3D. Jesteśmy w tym momencie już po montażu i testowaniu drugiej drukarki, natomiast mnie najbardziej interesuje to, jakie są różnice, jakie mieliśmy problemy, żebyśmy o tym wszystkim opowiedzieli, bo druk się delikatnie różni, zwłaszcza pomiędzy tymi dwoma testowymi, jakie wzięliśmy z tej drukarki.
To, jak dobrze wiecie, jest druk z A1 Mini. Tak naprawdę nic mu nie dolega, trzeba się naprawdę przyjrzeć, żeby zauważyć jakieś błędy. Natomiast tutaj, chyba widać to w aparacie, jest źle. Z góry jak sobie zobaczycie na przykład na ścianki, to widać normalnie odstęp między warstwami. Stało się tak dlatego, że Mateusz, który oczywiście musi przyjść, wszystko zepsuć, prawda Mateusz?
Nie.
<laughs> Musiał w trakcie druku podnosić sobie biurko, opuszczać sobie biurko, przesuwać je, dotykać drukarkę, zamykać drzwiczki. No i PLA źle na to zareagowało i ten benchy po prostu nie wyszedł. Dlatego zrobiliśmy jeszcze jeden benchy, tym razem z koloru złotego. Jak się przyjrzycie, są takie delikatne włoski w środku. Te włoski świadczą o tym, że filament był mokry. Jest to wada, którą można bardzo łatwo usunąć, wystarczy wysuszyć filament na przykład za pomocą wyspecjalizowanej suszarki albo bezpośrednio w drukarce. I teraz tak, różnice. Ten AMS kontra tamten AMS. Jak widzicie, ten jest otwarty, ten jest zamknięty. I można go sobie, wiadomo, otworzyć, włożyć szpulę. Tutaj jest żel krzemionkowy. Mogę Wam pokazać, jak to wygląda na przykład u mnie. W przestrzeniach takich wolnych z przodu są zainstalowane koszyczki. Są wydrukowane na drukarce X1 Carbon, ona jest bardzo podobna do tej i po prostu uzupełniona jest ta pusta przestrzeń. Jest tam włożonych więcej takich jakby odsysaczy wilgoci, co nie?
To jest to, co jest tutaj, bo z tego co wiem, tu jest ten żel.
Dokładnie tak. Jakbyś to sobie rozciął, tam będą kuleczki. Przy czym jeżeli kupujesz sobie takie kuleczki do drukarki, to najlepiej, żeby one były kolorowe, bo wtedy jak one zmieniają swój kolor, to można je zregenerować, żeby po prostu ich nie wyrzucać, nie? Jakby zaoszczędzić troszkę pieniędzy.
W ogóle możecie zadać sobie pytanie, jak takie druki 3D można przygotować, żeby wydrukować je finalnie na drukarce?
To jest Bambu Studio. W tym przypadku, jak mamy nasze benchy i ono jest zeslice'owane, to widzicie, że są różne kolory. Te kolory w tym przypadku odpowiadają za prędkość wydruku i bardzo fajnie widać to na złotym filamencie, jak prędkość druku wpływa na to, jak on się błyszczy. Nie ma to zastosowania dla każdego koloru filamentu, na przykład kolor czarny tak naprawdę możesz drukować praktycznie z każdą prędkością, powinien wyglądać mniej więcej tak samo, ale na przykład w tym przypadku
Na kolorze niebieskim, chociaż mamy błędy druku, no to nie widać różnicy za bardzo, jeżeli chodzi o świecenie.
ta prędkość również była różna. Jak widzicie, głowica teoretycznie jest bardzo prosta. Plastikowa budowa, wentylatorek, z dołu wylatuje filament, easy peasy, prawda? No tak, no w sumie nie. <laughs> Składa się ona z wielu elementów. Na samym dole macie trzy składowe elementy. Pierwszy jest to sam nozzle. Do tego macie wentylator. Do tego macie ekstruder. Jest to narzędzie, które ma za zadanie chwytać filament i przepychać go właśnie przez tą głowicę, która jest poniżej, co nie? I do tego wszystkiego tą głowicę musicie podgrzać. W przypadku PLA podgrzewamy głowicę do bodajże 220 stopni, ale jeżeli chcecie korzystać z cięższych materiałów, temperatura może sięgać nawet już 290 stopni, żeby uzyskać dobry wydruk, więc no różnice są naprawdę spore, nie?
Jak wygląda żywotność czegoś takiego?
Sam nozzle, tak naprawdę nie wymieniasz go, dopóki się nie zapcha. Macie różne poziomy precyzji, 0,2 mm, kontra 0,4 mm to się wydaje no niewielka różnica. I to jest jakby jeden parametr, ale jest też drugi parametr, którym jest wysokość warstwy. Wszystkie benchy, które dzisiaj wydrukowaliśmy, są na wysokości 0,2 mm, czyli tak naprawdę na 1 mm potrzebujemy 5 warstw. Szczerze, dosyć dobra precyzja, dopóki nie odkryjecie na przykład 0,08. 0,06. Wtedy świat się zmienia. Nasz model na wysokości 0,2 mm drukował się 32 minuty. W momencie, kiedy zmienimy na przykład na 0,08, nagle drukujemy go ponad godzinę.
Kacper, nie wiem czy wy wszyscy wiecie, posiada swoją firmę, gdzie produkuje smycze i inne akcesoria dla zwierząt. I chciałbym wam pokazać, jak wygląda druk z wykorzystaniem gumy.
Mało osób wie, ale drukarka 3D nie drukuje tylko i wyłącznie plastiku. Wyobraźcie sobie, że macie smycz. Macie na niej zamontowaną zwykłą plastikową szlufkę. To jest taka szlufka używana powszechnie w branży, która mnie irytuje. Z czasem ta szlufka ma tak niskie tarcie, że powoduje rozregulowanie obroży. Jak temu zaradzić? Guma.
Gumy zostały rzucone i to jest wydruk z 3D? Mogę sobie rozerwać?
Jasne.
O kurczaki, już jestem blisko. O kurczę.
<laughs> W przypadku pierwszych szlufek, tej, które teraz rozerwałeś, to jest twardość na poziomie 40D. Aktualnie korzystamy ze szlufek na poziomie 48 bodajże D, czyli są znacznie sztywniejsze i są zaprojektowane kompletnie od zera. Mają ząbki.
Czyli można design prostej rzeczy zmienić i jeżeli go wywleczemy na drugą stronę, to że tutaj rzeczywiście są ząbki i one zapobiegają dodatkowo temu, żeby się na przykład smycz nie rozsuwała na szerszą.
Tak, obroża albo szelki. I teraz popatrz.
No.
Tutaj jest próbka. Jedno jest z ząbkami, drugie jest bez. Które jest które? Myślę, łatwo ustawisz.
Tak. No to jest chyba bez, a to z, tak?
Czuć różnicę, co?
Bardzo mocno czuć różnicę.
Co bardzo ciekawe, koszt normalnej szlufki jest teraz dzięki drukowi 3D mniejszy. Po odjęciu robocizny, po odjęciu kosztów prądu, po odjęciu filamenty. Oszczędzamy na każdej szlufce, dzięki temu nie dość, że są lepsze, to jeszcze oszczędzamy około 52% kosztów.
A jeszcze fajniejszą rzecz chciałem wam pokazać, co mnie bardzo mocno urzekło. Byliście pewnie w wielu sklepach zoologicznych, ale zakładam, że nie widzieliście takiego rozwiązania, jakie jest tutaj, czyli elementy metalowe są polakierowane, co wygląda bardzo stylowo. Zobaczcie designy, jakie ma Kacper u siebie na stronie, bo to są jedne z ładniejszych, jakie można w ogóle znaleźć. W sensie są takie fajne. Finalnie jesteśmy na końcu odcinku. Teraz warto by było, żebym was powiadomił o tym, jak można zdobyć taką drukarkę. Otóż pomyśleliśmy, że fajnie by było się dowiedzieć od was, co takiego fajnego byście chcieli wydrukować, do czego chcielibyście wykorzystać taką drukarkę. Jeden z takich najbardziej kreatywnych komentarzy wybierzemy według naszego uznania, więc postarajcie się zrobić coś takiego, wiesz, fajnego w pomyśle. Cały regulamin i zasady są na dole, jak móc uczestniczyć w konkursie i także w opisie, bo jak odpowiedzi na samo pytanie, to to jest niewystarczające. Dajcie tam pewne oznaczenie, które jest na dole, żebyśmy wiedzieli, że wy chcecie wziąć udział w konkursie. Będzie nam łatwiej przeszukać wszystkie komentarze, bo wszystkie będziemy czytać. Natomiast tobie dziękuję bardzo za dzisiejszy poświęcony czas. Dowiedziałem się ogromnej ilości wiedzy na temat druku, dlatego też ja się starałem więcej nie dogadywać i stąd też w ogóle Kacper został zaproszony do Drukarki, bo wiedziałem, że ma już pewne doświadczenia i będzie w stanie się podzielić jakimiś ciekawostkami, bo jakbym wziął ja sam tą drukarkę i chciał z niej skorzystać i pokazać, to obawiam się, że ten odcinek nie byłby aż tak interesujący, jaki był w tym momencie. Tym samym otwieramy Adwentecha, tym samym zaczynamy serię. Wyczekujcie kolejnych odcinków o godzinie 16 każdego dnia. Jeśli coś się nie